Cześć ludzie kochany. Jest dzisiaj jak troszkę ciemno, bo deszcz leje i są chmurki, a chciałem się wam pochwalić, co ja dostałem od Kocham Gotować, czyli od Piotrusia. To dostałem koszulkę, jak widać, jeszcze gadżety takie jak taką naklejkę, to jest na magnesie, do lodówki sobie przyczepiam. I takie, że powiem takie coś. Dla mnie to jest bryloczek, ale ja nie wiem, do czego to służy. Piotr mówił, że można butelki tym otwierać, kapselki. Ale ja nie otwieram ani kapselków, nic, takich buteleczek. I chyba to jest troszkę za... Nie wiem, może to akurat by otworzyło kapsel, ale wolałbym nie zaryzykować. O, tu jest logo Kocham Gotować. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Nie wiem, czy ja to do góry nogami obracam, czy dobrze, ale chyba wiecie, o co chodzi. No i właśnie to takie uznanie od Piotra z Kocham Gotować za moje te kulinarne takie nie pomysły, tylko to, co ja w ogóle potrafię robić jedną ręką. To na mojej playliście Kuchnia Niepełnosprawnego to byście zobaczyli. Także to już się pochwaliłem, cieszę się bardzo, że dostałem i na razie trzymcie się i spokojnej niedzieli wam życzę. Cześć.